Nie, bo...
Nie no, ja już jestem zadowolony, ja mogę iść spać, kurwa, już nie muszę nic grać, nie? Już tam wyjebane na tego Faceita, nie?
Nie celowałem, nie, nie, nie celowałem w niego?
Deagle Brothers, Deagle Brothers,
Ale celowałem w niego czy nie?
Czajnik się Patrykowi zagotował z tego wrażenia.
Deagle Brothers,
Ale celowałem w niego czy nie, no chłopaki? Przyznajcie się.
Nie, to nie był fail, nie, no trafiłeś, tak.
no.
Nie, no trafiłeś, tak. Tak.
Nie celowałem, nie, nie, nie celowałem w niego?
Deagle Brothers, Deagle Brothers,
Ale celowałem w niego czy nie?
Czajnik się Patrykowi zagotował z tego wrażenia.
Deagle Brothers.
Ale celowałem w niego czy nie, no chłopaki? Przyznajcie się.